Będziemy oczywiście skarżyć tą uchwałę Sejmiku Województwa Małopolskiego. Myślę, że w pierwszych tygodniach stycznia teraz pracujemy nad uzasadnieniem treści skargi do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, bo chcemy, mówiąc wprost, wzruszyć treść tej uchwały, mając na uwadze wszystko to, co dotychczas zostało w gminie Kraków zrobione, biorąc pod uwagę zaangażowanie mieszkańców miasta w te projekty, bo równocześnie program odnawialnych źródeł energii, program ograniczenia niskiej emisji, czyli te nakłady, które były poniesione ze środków miasta, przy oczywiście również bardzo znaczącym wykorzystaniu środków, nomen omen województwa małopolskiego, czyli tych funduszy europejskich. No to wszystko wskazuje na to, że my nie powinniśmy absolutnie schodzić z tej drogi, nie powinniśmy poluzowywać tych przepisów, które wprowadzają obowiązek wymiany kotłów bezklasowych w gminach ościennych i zresztą takie stanowisko gminy Kraków zostało poparte przez wszystkie gminy ościenne, czyli te, które są zrzeszone z Krakowem w ramach Stowarzyszenia Metropolia Krakowska.
Na przykładzie mojej gminy, gminy Wielka Wieś, gdzie mogę zaobserwować, że jeszcze 4 lata temu mówiliśmy o 2000 kopciuchów na terenie gminy. Teraz w związku z centralną ewidencją emisyjności budynków zaobserwowaliśmy, że tych kopciuchów, tych starych bezklasowych pieców zostało nam tak naprawdę 470. Więc rzeczywiście ten progres w ostatnich latach jest duży. Chcielibyśmy to bardzo mocno utrzymać. Na pewno nie przestaniemy, gdyż zdrowie mieszkańców tutaj, nie tylko Krakowa, ale i wszystkich naszych tutaj mieszkańców sąsiednich gmin niezwykle jest nam na sercu. Jest to jednym z priorytetów naszych. Można powiedzieć też, że nie ukrywam, że czujemy pewien taką motywację i oddech cały czas tutaj władz miasta Krakowa i mieszkańców Krakowa, którzy jakby za każdym razem motywują nas tutaj, gminy ościenne, do tej daleko idącej współpracy.